Znajduje się w ogromnym niebezpieczeństwie.
An animal upside down that big, that much internal all chest cavity
U tak dużego zwierzęcia, leżącego do góry nogami, narządy wewnętrzne się przesuwają. Również krew może płynąć w złym kierunku.
kicking his legs, blood rushing the wrong direction. That's not natural.
Nie powinien przebywać zbyt długo w tej nienaturalnej pozycji.
It can't be that way very long.
Charlie Samet, kierownik Towarzystwa Ratowania Słoni, mówi, że czasu jest coraz mniej.
The prognosis for that baby was certain death.
Słoniątko skazane było na śmierć. Park jest bardzo rozległy, więc wezwany na pomoc Peter Brinstone dotarł na miejsce dopiero po czterdziestu pięciu minutach.
I drove up and uh, parked next to him and looked around.
Zaparkowałem niedaleko słoni i rozejrzałem się dookoła.
There was quite a sizable herd, and um, the calf was in the trough, upside down with his legs sort of
Wokół leżącego na grzbiecie malca zebrała się dość pokaźna grupa jego bliskich. Młode wierzgało nogami i kilka słoni się nim zainteresowało.
in the air. And there were several elephants attending to the calf. They were moving around, quite distressed, smelling, sniffing the calf, not really trying to pull it out, but just investigating the situation, and clearly quite anxious.
Zaczęły chodzić wokół niego, zdenerwowane. Wąchały go. Nie pomagały mu, po prostu badały sytuację. Były wyraźnie zaniepokojone. Peter ocenia sytuację i postanawia nie usypiać młodego.
There's an inherent risk to the animal with any immobilization, the same as I just checked out the situation to see, and I thought that I would be able to pull the calf out of the trough so long as I could uh, get some ropes on it.
To dla niego ryzykowne. Zacząłem się zastanawiać, jak wyciągnąć to słoniątko z koryta. Do tego celu przygotowałem linę. Ratując malca, Peter naraża własne życie.
It was extremely dangerous.
To było wyjątkowo niebezpieczne. Słonie bardzo troszczą się o swoje młode. czterdzieści olbrzymów nie wyrażało aprobaty, że Peter zbliża się do jednego z nich. Jeśli by zaatakowały, to nie tylko życie Petera znalazłoby się w zagrożeniu, ale również dla słoniątka mogłoby to mieć tragiczne skutki.
They would have demolished the vehicle. They would have gone after everything and anything between them and the calf.
Mogły zniszczyć samochód. Rozwaliłyby wszystko, co znalazłoby się pomiędzy nimi a młodym. Peter podejmuje wyzwanie, opuszcza samochód i przystępuje do działania.
Peter put rope around the front legs and then attached it to his vehicle.
Peter przewiązał linę wokół przednich kończyn młodego, a potem przyczepił ją do auta. Peter chce wyciągnąć blisko dwustukilogramowe słoniątko, korzystając z mocy samochodu. Ale czy to się uda?
Okay, so they're gonna try and pull the elephant out.
Spróbują wyciągnąć młode, a my będziemy obserwować.
We have to watch these guys here.
Miejmy nadzieję, że się uda.
So let's see, hope it works.
If the herd is gonna object, it can happen right there and then.
Jeśli stado potraktuje go jako intruza, może się to źle skończyć. Jednak Peter postanawia zaryzykować. Alison Nichols trzyma włączoną kamerę, a zagrożenie jest coraz większe.
Okay, so they're gonna try and pull the elephant out.
Zamierza uratować malca.
Najbardziej obawiają się, że młode zacznie wzywać na pomoc swoją rodzinę.
Oh, yes, it might work.
Być może się uda.
Yes, let's see if it can stand up.
Zobaczmy, czy wstanie.
Very good.
I was putting myself in danger because if the calf called out, made any kind of alarm sound, for sure the herd would react to that and they would come over, they'd charge.
Bardzo dobrze. Jeśli słoniątko zaalarmowałoby inne słonie, stado zareagowałoby. Naraziłem się więc na duże niebezpieczeństwo, gdyż mogły mnie zaatakować. Doskonała akcja ratunkowa.
The big question for us watching the calf was, first of all, was it going to be injured?
Patrząc na słoniątko, zastanawiałam się, czy nie jest ranne.
You know, had it injured itself by falling into the trough?
Wpadając do korytka, mogło zrobić sobie krzywdę.